Cześć, nazywam się Filip Jędrasik i zapraszam Cię do drugiej części kursu na temat Vue kropka J S. Przyjrzymy się w nim bardziej zaawansowanym zagadnieniom związanym z tą technologią. W czasie szkolenia nauczę Cię tworzenia własnych dyrektyw, obsługi rejestracji oraz logowania użytkownika. Dodatkowo zobaczysz, jak testować komponenty oraz pisać je w sposób alternatywny. Poznasz Vuetify, które przyspieszy proces tworzenia nowych projektów. Dodatkowo nauczę Cię wysyłać żądania H T T P, a co za tym idzie, komunikacji z serwerem. Wszystkie nabyte umiejętności będziesz stale utrwalał dzięki praktycznym ćwiczeniom, które dla Ciebie przygotowałem. Po ukończeniu szkolenia bez problemu samodzielnie zbudujesz frontend większych aplikacji. Ciągle rosnąca popularność Vue sprawia, że jest to bez wątpienia framework wart Twojej uwagi. Jego obecność w Twoim portfolio zdecydowanie uczyni Cię bardziej cenionym programistą. Nie zwlekaj i już dziś zacznij poszerzać swoje umiejętności dzięki mojemu szkoleniu.